Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z ramienia Szkoły PASCAL nakręcamy kilka filmików dla Was dotyczących procedur opieki nad pacjentem. Kilka zasad, o których chciałabym powiedzieć na wstępie, to przede wszystkim otrzymanie zgody od pacjenta na wykonywany zabieg. Jest to ogólna zasada, którą się stosuje za każdym razem, kiedy przed daną czynnością. Kolejnymi zasadami jest utrzymanie odpowiedniej temperatury w pomieszczeniu. Ona musi wynosić około dwudziestu dwóch stopni. Proszę pamiętać, że jeżeli mamy więcej niż dwóch pacjentów na sali, musimy ich odgrodzić parawanem, tak żeby zapewnić im intymność. Kolejną zasadą, która obowiązuje Państwa, jest oczywiście odzież ochronna, w której przychodzicie do pracy i ta odzież jest obowiązkowa. Nie można chodzić w odzieży, która nie jest przeznaczona do wykonywania pracy. O środkach ochrony indywidualnej troszkę opowiem. Możecie je Państwo sobie przygotować. Mogą być przygotowane przed stanowiskiem mycia i dezynfekcji, ale możecie je sobie Państwo również przygotować przed wykonaniem zadania. Jeśli chodzi o dezynfekcję, mycie i dezynfekcję rąk, proszę pamiętać kilka podstawowych zasad. Myjemy ręce po przyjściu i po wyjściu z pracy oraz w przypadku skorzystania z toalety. Stosujemy bardzo często dezynfekcję. Proszę pamiętać, że przed wykonaniem czyn-, każdej czynności i po wykonaniu każdej czynności ręce dezynfekujemy metodą Eiffla. Tutaj będziecie mieli Państwo, ja ją zaraz pokażę, macie Państwo tutaj technikę wykonania tej dezynfekcji. Ona trwa trzydzieści sekund, to jest sześć ruchów i ja zaraz je zademonstruję. Proszę też pamiętać o pewnych zasadach, że po wykonaniu każdej czynności musicie Państwo posprzątać swoje stanowisko pracy, czyli musicie Państwo odnieść wszystko do brudownika, takowy na pewno jest na każdym oddziale, gdzie pracują opiekunowie, czy to w szpitalach, czy to w domach opieki społecznej, czy to w zolach. I proszę pamiętać o jednej zasadzie. Najpierw myjemy, suszymy i potem dezynfekujemy preparatem do powierzchni, nie preparatem do rąk. Przed dezynfekcją rąk proszę pamiętać, że opiekun musi wyglądać przede wszystkim schludnie, musi mieć krótkie paznokcie, nie może posiadać żadnej biżuterii, ponieważ może ona okaleczyć pacjenta. Najlepiej też sobie ściągnąć zegareczek, powiesić gdzieś tutaj na kieszonce. Proszę też pamiętać zawsze o spiętych włosach, żeby też tych włosów nie było naszych w łóżku pacjenta. Jeśli chodzi o dezynfekcję rąk, możemy to zrobić, mamy zawsze płyny przeznaczone, łokciem bądź ręką, jeśli płyn jest tak wysoko zawieszony, i wykonujemy pięć ruchów po wewnętrznej powierzchni dłoni, po zewnętrznej powierzchni dłoni, rozszerzając palce.
<laughs> Po pięć ruchów. Proszę pamiętać też o tym, co jest bardzo ważne, że nie można zakładać rękawic na niewtarty płyn, czyli na wilgotne dłonie. Wtedy grozi to rzeczywiście alergią, bo często też słyszę, że czy to pielęgniarki, lekarze, opiekunowie mają z tym duży problem. To jest bardzo ważne. Ja pracuję w zawodzie trzydzieści lat. Staram się to robić właśnie tak, żeby płyn był bardzo dobrze wtarty. I to będą już ostatnie ruchy. Jeżeli pozostaje nam płyn na dłoniach, musimy je po prostu powtórzyć aż do wtarcia. Albo nabrać odpowiednią ilość płynu, żeby te ręce były po prostu suche. No dobrze, myślę, że to już będzie ok. Ostatni ruch i to jest dezynfekcja rąk. Każdego opiekuna medycznego obowiązuje odzież ochronna. Ta odzież ochronna to nic innego jak fartuch foliowy, który powinien mieć założony. Ja zaraz Państwu pokażę, jak i rękawice. Państwo też już wiecie z pewnych procedur, że te rękawice trzeba zmieniać kilkakrotnie przy pacjencie. Nie wolno dochodzić do pacjenta bez rękawic. A co jest jeszcze bardzo istotne, a czego ja nie mam na twarzy, jest maska, która Was obowiązuje. I proszę pamiętać, że bardzo dobre maski F F P dwa, F F P trzy powinny nas obowiązywać. One są o tyle dobre, że one, w nich można mm, pracować około ośmiu godzin. Jeśli nie, to oczywiście atestowane maski medyczne i proszę też pamiętać o skróconym ich czasie użytkowania i trzeba je wymieniać. I zarówno fartuch foliowy, jak i rękawice, czy też maski wrzucamy do odpadów medycznych zakaźnych. Ja Państwu pokażę teraz, zademonstruję, jak założyć odzież ochronną, jak założyć fartuszek. Ja rozumiem, że na egzaminie jest stres, ale musicie Państwo dobrze to zawiązać, bo często ten fartuszek fruwa później Państwu. Jeśli chodzi o dezynfekcję rąk, którą pokazywałam, odzież ochronną można, fartuszek można założyć przed dezynfekcją bądź po. Wiadomo, że rękawice zakładamy po dezynfekcji rąk. Również po ściągnięciu rękawic wykonujemy dezynfekcję rąk. Musimy sobie ten fartuszek dobrze z tyłu zawiązać. Proszę o tym pamiętać, to jest bardzo ważne. I zakładamy rękawiczki. Popularne, nitrylowe. Można też winylowy, jak ktoś jest uczulony.
I tak powinniśmy wyglądać, przystępując do zadania. Kolejną czynnością, którą będziecie Państwo wykonywać w zadaniu pierwszym, jest mycie krocza i zmiana pieluchomajtek u pacjentki. Na tacy musimy mieć przygotowany dzbanek, miseczkę. Oczywiście to wszystko musi być z wodą, tak jak już wcześniej wspomniałam, do czterdziestu sześciu stopni. Proszę pamiętać, że woda w trakcie może się wychładzać. Termometr, płyn do higieny intymnej, miskę na odpady, kawałek papieru toaletowego bądź ligniny, krem do smarowania, myjki, pampers dopasowany wielkością do pacjenta, podkład higieniczny i ręczniczek do osuszania. Pamiętajcie Państwo także, że niezbędnym elementem wykonania tego zadania jest basen, który tutaj się również znajduje, bądź znajduje się przy pacjencie. Proszę pamiętać również za każdym razem, kiedy Państwo wykonujecie daną czynność, o zgodę pacjenta na wykonywaną czynność, czy też zabieg. Pani Zosiu, witam ponownie. Chciałabym zapytać, czy wyrazi Pani zgodę na umycie krocza i zmianę pieluchomajtek? Za każdym razem, kiedy wykonujemy daną czynność, w tej sytuacji musimy wyciągnąć poduszkę. Zawsze jedną zostawiamy, żeby pacjentowi było wygodnie. Musimy obluzować kołdrę od strony dalszej do bliższej. Jeśli pacjent ma spodnie, musimy te spodnie ściągnąć. W tym przypadku pani Zosia ma koszulkę, którą musimy podnieść do góry poprzez uniesienie pośladków. Proszę pamiętać o podkładzie, tak aby nie został zalany materac. W przypadku mycia krocza musimy zrobić pacjentowi budkę z kończyn dolnych, zgiąć nogi w stawach kolanowych, co nie jest proste, jak Państwo widzicie w przypadku fantomów.
Musimy oczywiście sprawdzić stan pampersa, jak wygląda. Papierem toaletowym wycieramy w kierunku odbytu. Wyciągamy pampers i wyrzucamy go do odpadów medycznych zakaźnych. Do wykonania tej czynności wcześniej mówiłam o basenie. Basen musimy podłożyć pod pośladki pacjentki i zabezpieczyć kołdrę ręcznikiem. Jeszcze tutaj ładnie wszystko poprawimy. Sprawdzamy wodę, zarówno w dzbanku, jak i w misce, czy ma odpowiednią temperaturę. Dla komfortu pacjenta również możemy polać o wewnętrzną stronę uda, czy taka woda odpowiada o takiej temperaturze. Do mycia krocza używamy płynu do higieny intymnej, tak żeby nie były podrażnione. Zaczynamy od pachwiny dalszej, pachwiny bliższej i kończymy na spojeniu łonowym w kierunku od góry do dołu, czyli w kierunku wzgórka łonowego do odbytu. Zawsze jest jeden kierunek. Proszę pamiętać też o spłukaniu płynu do higieny intymnej w, w takiej samej kolejności. Na koniec jeszcze spłukujemy wodą i delikatnie osuszamy ręcznikiem. Jeżeli w pachwinach mamy jakieś podrażnienia, możemy zastosować krem, czy to alantan, czy sudokrem, w zależności od zaleceń.
Wyciągamy basen delikatnie. Proszę pamiętać, żeby basenu nie odkładać na podłogę. Musimy mieć zawsze jakiś mały podest, miejsce, gdzie możemy ten basen ustawić. Do zmiany mieliśmy tutaj jeszcze pampersa, który jest dostosowany wielkością do rozmiaru pacjenta. Oczywiście ten pampers musimy aktywować, to już też wszyscy wiedzą, poprzez skręt czy też pociągnięcie tutaj za końce pieluchomajtek. Aktywowaliśmy już pieluchomajtki. Wyprostowujemy tutaj kończyny. Musimy pacjentkę obrócić teraz na bok. Proszę pamiętać, że kiedy obracamy pacjentkę na bok, powinny być barierki. Tutaj na potrzeby tego filmu musimy założyć, że one są. Pampers mamy dostosowany do wielkości pacjentki. Pacjentkę odwracamy na wznak. Na potrzeby tego filmu powinnam przejść na drugą stronę. I tak Państwo możecie zrobić, ale też nie będzie błędem, jeżeli głęboko wsadzone jedno ramię pampersa, jedno ramię pieluchomajtek pociągniemy z, ze strony, z której pokazałam teraz. Proszę zwrócić uwagę, żeby pacjentce tutaj nic nie cisnęło, nie ciągnęło. Mocujemy pieluchomajtki nie za ciasno i nie za luźno, tak żeby nam nie spadły, ale też żeby pacjentkę nie gniotły nigdzie i nie spowodowały podrażnień na skórze. Po zakończonej czynności wyciągamy podkład. W tej sytuacji to jest podkład jednorazowy, który również wrzucamy do odpadów medycznych zakaźnych. Poprawiamy koszulkę pacjentce bądź zakładamy spodnie pacjentowi. Jak pani się czuje? Wszystko dobrze? Nie jest pani zimno?
Poprawiamy bieliznę pościelową. Na zakończenie zadania podkładamy poduszkę. Dziękujemy i wynosimy wszystko, jak po każdym zakończonym zadaniu. Po zakończonym zadaniu, po uprzątnięciu sprzętu, który przynieśliśmy od pacjenta, należy rozebrać fartuch foliowy i ściągnąć rękawiczki, wrzucić je do odpadów skażonych. Zademonstruję Państwu. Oczywiście fartuch możemy rozwiązać, jeśli się nie da, zrywamy. Tutaj również. Proszę też pamiętać w przypadku ściągnięcia rękawic, żeby nie dotykać skóry. Oczywiście po zakończonym zadaniu dezynfekujemy ręce znaną już Państwu techniką Eiffla.